Cześć, siemaneczko wszystkim i dzisiaj przeżyjemy przygodę w Netherze. I kolejny odcinek się pojawi po wybiciu ośmiu łapek w górę pod tym filmem. Także już idziemy do Netheru. I już, i już jesteśmy w Netherze. No dobra. I tutaj jest bardzo groźnie i nieprzyjaźnie. I musimy przeżyć tą bardzo niebezpieczną wyprawę. Dobrze, jesteśmy tutaj. Musimy omijać tą lawę na tym biomie i skakać dużo. I omijać oczywiście bloki magmy. Aha, i na nim żyje bardzo dużo kostek magmy oczywiście. Każdy to powinien wiedzieć. I jesteśmy już tu. Jest bardzo niebezpiecznie i nawet kostka magmy, kostkę magmy zobaczyłem. O nie, o nie, nie, nie. Jest groźnie. Proszę mnie nie atakować. Panie Magma Cube. Proszę mnie nie atakować. Kost, wielka kostko magmy. I kostko magmy, spokój, uspokój się proszę. Dobra. Na razie ten Magma Cube mnie nie goni. Ojej, dobra, chyba mnie goni. Jednak. Niestety. Jest tu dużo dosyć groźnych Magma Cube'ów, no bo na ciebie skaczą. Ale fajnie tu jest. Znaczy fajnie. No, niebezpiecznie, ale tak przygodowo jest w tym miejscu. Nie wiem, czy można tak to ująć. I tutaj. Tam to nie skaczę, bo tam to bym zginął przecież. Dlatego idziemy znów tam. Tam, hop, hop, hop. O, dobra. I czeka mnie chyba spotkanie z wielkim panem Magma Cube'kiem.
Pokonałem go, ale się zamienię jeszcze w mniejsze on. Ale tych mniejszych to już może nie będę atakował. Co? Tutaj też dosyć często są gasty. Ale najczęstsze tutaj są kostki magmy. Właśnie te groźne kostki magmy, które, które mnie ciągle gonią. I mam wrażenie, że bardzo im na mnie zależy. W ogóle w netherze uważam, że jest pełno niebezpieczeństw. Ale no nawet, nawet może być dosyć bezpiecznie. Jeżeli będziesz uważać oczywiście. I sobie chodzimy tutaj. Ale jakby do tego spaść, no to już śmierć. Ej, co tam? Czy tam był szkielet? Czy tam nie było szkieleta? Ej, czy tam był szkielet? Zmieniłem sobie skina, bo tak mi się podobało. Nie pytajcie dlaczego. Ty! Ty! Czy naprawdę blok śniegu można nastawić w netherze i nic się nie stanie? Ej, to jest nienormalne. To jest jakieś porąbane, że można stawiać w netherze blok śniegu. Nie wiem, o co tutaj chodzi z tym. Ale wiem, że trzeba tutaj być bardzo zwinny w tym biomie. No i tak, może sobie trochę tego bazaltu wykopię. Tylko nie tam, bo tam jest oczywiście lawa. Ale tutaj to myślę, że można sobie wykopać bazalt.
Tej. Jak to? Czemu ja nie biorę z tego bazaltu? Ty, co jest grane tu? To jest grane. Dobrze. I chyba już mamy wystarczająco dużo bazaltu, żeby zrobić sobie podsadzkę. Dobrze, jesteśmy w sam raz. Wykopaliśmy bazalt. Mamy bazalt. Nie wiem, jak to się stało, że mamy go tyle samo, ile potrzebowaliśmy, ale wiem, że tutaj... Napiszcie w komentarzu, jak w skali od jeden do dziesięciu podoba wam się ten krajobraz wulkaniczny. Groźny. No i dalej mi to dobrze wygląda, tak. Ale mi tak się podoba, nie wiem. siedem, osiem. Kurczę, trzeba tutaj być zwinnym na tym biomie i to bardzo. Ty. Czy je, tam był jakiś magma cube, który mnie stamtąd zepchnął? Czy śnieg w netherze to prawdziwy skarb i prawdziwe dziwactwo? Bo chyba każdy wie, że w miejscach typu nether jest gorąco. I to jest wręcz niemożliwe, żeby śnieg w takich dziwacznych miejscach się nie topił. Dlatego to twórcy Minecrafta chyba mm, niezbyt znali fizykę. A, a nie, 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 co się stało? Co się stało? Czemu? Czemu? Uf, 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 uf. Dobrze, dobrze. Było bardzo groźnie.
Żeby ten magma cube mnie nie zabił. Bo już jeszcze trochę i byłoby po mnie. Dlatego dość niebezpiecznie jest na tym biomie. O, o. Co jest? Tylko że... Nie! Sio! Sio wielki... Wielki... Ogniowe pudło. Mam cię. Wielki... Wielki kwadracioku. Sio! Sio! Sio mi stąd kwadracioki. Czerwone. Sio! Sio, sio, sio. Jeszcze jest... I sio. Mam cię. Dobra, dobra. Co to jest w ogóle za miejsce? Nie wiem. Wiem, że jest bardzo groźne. A jeszcze one mnie gonią. Takie małe też są niebezpieczne, bo mogą cię zepchnąć do lawy, a wtedy... Ja, co, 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 co jest? Tak pięknie. No i zginąłem. Brawo. Spłonąłem po prostu w tym netherze, bo jest gorąco. To do widzenia i widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa!